Witajcie bardzo serdecznie, kochani widzowie. Tak, wiem, że już pierdyliard widzów o tym zrobiło film. Tak, wiem, że jest dużo recenzji, ale chciałbym wam omówić pokrótce moje odczucia i żeby się się podzielili waszymi odczuciami odnośnie mm, sztucznej inteligencji, bo to jest temat w tej chwili rotacyjny, ale powszechny, więc i ja też się tym zajmę. Na początku jednak nie będzie chyba, nie będzie na razie specjału, ale chcę wam podziękować, jaką jesteście wielką, fajną społecznością. I dziękuję wam za te pięć lat, że oglądacie moje filmy już od pięciu lat. Postaram się wam robić nieco częściej filmy jakieś, jeśli będzie ciekawszy content, ale nie obiecuję. Hmm, dobra, zapraszam do oglądania. Like zostawiony, subik z dzwonem walnięty, komentarz zostawiony, no to lecimy. No, generalnie jeśli chodzi o sztuczną inteligencję, to można podzielić na dwa etapy. Punkt pierwszy, sztuczna inteligencja w czacie G P T, itp. itd., czyli powolny rozrost sztucznej inteligencji. Początkowo sztuczna inteligencja miała tylko pomagać ludziom, znajdywać różne rzeczy, znajdywać różne osoby, pomagać w odszukiwaniu na przykład zawodów itp. itd. A z czasem ludzie zaprzyjaźnili się z tą sztuczną inteligencją, ale ludzie, jak sztuczna inteligencja ma za nas odpowiadać na komentarze, dla youtuberów odpowiedzieć na komentarze na YouTube, to coś jest nie halo. Ja, jeśli pojawią się dziwne komentarze u mnie na kanale, to wiedzcie, że coś jest nie halo, że to nie ja odpowiadam na te komentarze, bo ja odpowiadam w swój naturalny dla siebie sposób, normalny tak jak ja piszę, a nie sztucznie. Wracając, sztuczna inteligencja może pomóc ludziom na przykład w tłumaczeniu języków, w nauce języków, ale nie dajcie się zwieść. Jeśli sztuczna inteligencja będzie za nas odpowiadała, jakby to krok po kroku będziemy tracić wszystko. Taka jest moja opinia, że krok po kroku będziemy tracili wszystko. Aczkolwiek poczekamy, zobaczymy. Jeśli chodzi o, mam, mam tylko nadzieję, że, sztu-, że sztuczna inteligencja nie pójdzie tak wysoko, że będzie tworzyć za nas filmy. Jakby jak nas nie będzie, będzie za nas tworzyć filmy. Ja spakowany już jestem, jadę jutro do Bydgoszczy. Jeszcze jeden odcinek ciekawy jutro widzowie na pewno wleci, dłuższy. I co? Wrócę z nadmorza, wrócę od cioci z remontu, szykuje się specjał i może jakaś nowa nuta, jak się uda. Jeśli chodzi o sztuczną inteligencję, czy według, piszcie w komentarzach, czy według was, jak wy odbieracie sztuczną inteligencję. Ja na razie ją odbieram tak pół na pół. Chat G P T? Fajnie. Inne czaty sztucznej inteligencji? Fajnie. Sztuczna inteligencja w medycynie? Mega. Komput w komputerach? Mega. Ale nie jeśli sztuczna inteligencja miałaby zastąpić człowieka.
I powiem wam tak. Mm, nie korzystajcie z czatu, czatu G P T do wszystkiego, ludzie. Jezus. Już ktoś... Podam wam głupi przykład, widzowie. Ja się nie boję o tym gadać. Ktoś na mojej grupie, nie powiem kto, bo nie mogę zdradzać RODO, użył czatu G P T do tego, żeby się dowiedzieć, co ile normalnie się sra. Ludzie kochani. Czat G P T używa się do normalnych, mądrych rzeczy, a nie do sprawdzenia, co ile się sra albo jakie się ma gówno. Za przeproszeniem. Generalnie pole do manewru zostawiam wam w komentarzach, jak zawsze. Teraz dłuższa przerwa prawdopodobnie, albo będę jeden film dziennie wstawiał zaległy z tych, co mam zaległych do wstawienia jeszcze, albo po prostu będzie wyciszenie się i przerwa od kompletnych nagrywek. Chyba że nad morzem będzie silna burza, chyba że będzie silny sztorm albo wiatr, no to wam to na pewno nagram. Albo wam nagram prognozy, jak będę mógł, bo będę z ciocią i z wujem w Mielnie, więc zobaczymy, jaka będzie pogoda. Jak będzie ładna pogoda, na pewno będzie krótki vlog z plaży. I co? Sztuczna inteligencja według mnie jest zagrożeniem, ale jednocześnie i nie. Oczekujcie prawdopodobnie jutro premiery odnośnie Agentów Tango, albo Farminga, albo szlak wie co. Zostawcie coś po sobie. Dzięki, pa pa!